Przechodzimy do następnego projektu uchwały w sprawie odwołania pani Aliny Janik ze stanowiska skarbnika miasta w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo proszę, pan prezydent.
Szanowni Państwo, jeżeli wolno będzie przed głosowaniem zabrać głos, to poproszę o chwileczkę. Nie myślałem, że przyjdzie mi składać taki projekt takiej uchwały, jednak w związku z wnioskiem, z prośbą pani skarbnik, no nie mogę zrobić inaczej, jak tylko poprosić Państwa o to, żebyście w drodze uchwały zechcieli przyjąć rezygnację pani skarbnik. Chcę powiedzieć, że miałem tą przyjemność pracować z panią Aliną niecały rok. Chcę powiedzieć, że jest wysokiej klasy fachowcem. Poza tym dobrym człowiekiem i wiele się przy niej nauczyłem. Za to bardzo dziękuję. Cóż, nie mogę stawać przeciwko <laughs> jej życzeniu. Myślę, że będzie za nami tęskniła, <laughs> mam taką nadzieję. Będzie brakowało jej w tej prywatnej działalności w sferze biznesu tych emocji związanych chociażby z udziałem w obradach Rady Miasta czy komisjach.
Na pewno.
Dziękuję bardzo, pani skarbnik. A państwa proszę, mimo tego, że nie chcę, bo jeszcze przed chwileczką pytałem, czy nie będę mógł złożyć wniosku o wycofanie tej uchwały. Pani Alina jednak podtrzymuje swoje stanowisko, dlatego z bólem serca proszę, żebyście zechcieli przyjąć tą uchwałę i proszę, żeby to było jednogłośnie, niech to będzie dowód na to, że mimo tego, że chcielibyśmy, żeby została, szanujemy jej decyzję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Pan Jagiełło. Bardzo proszę.
No, miałem przyjemność współpracować z panią radną, zresztą jak kilku tutaj innych radnych, z panią Aliną, jak kilku innych radnych wiele lat i ta współpraca była fantastyczna, bo pani Janik jest świetnym fachowcem, podkreślam tutaj słowa pana prezydenta, więc miałem tą przyjemność i dziękuję pani za tą współpracę, bo moja wiedza ekonomiczna jest niewielka, ale dzięki temu, że pani tu zawsze przy mnie siedziała przez 8 lat, teraz siedzimy troszeczkę dalej, ta moja wiedza zyskała i doświadczenie i za to naprawdę wielkie brawa dla pani Aliny Janik. Z przykrością stwierdzam, że gmina na tym bardzo straci. To na pewno.
No, może nie wszyscy wiedzą, ale na pewno straci.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan Andrzej Kopeć.
Tak, Pani Alino, ja również chciałbym bardzo podziękować za te 5 lat współpracy, które no, minęły bardzo szybko. Dziękuję za zawsze fachowe wsparcie w kwestiach finansowych, zarówno tutaj na sesjach Rady Miasta, jak i indywidualnie na takich korepetycjach, gdzie Pani mi tłumaczyła zasady tworzenia budżetu. Bardzo za to dziękuję. Przepraszam za to, że nieraz grzebaliśmy Pani w budżecie, który Pani przygotowała. No i były to zmiany czasami bardzo poważne, ale co złego to nie my. Bardzo dziękuję i życzę wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, jakby nie było.
Dziękuję bardzo. Pan radny Mankiewicz. Czy...
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik, no, kilka lat temu głosowałem za tym, żeby pani została skarbnikiem naszego miasta. Dzisiaj muszę zagłosować za odwołanie pani z tej funkcji. Natomiast proszę państwa, jedna najważniejsza rzecz. Przez ten okres finanse gminy były bardzo dobrze prowadzone, tak bym to powiedział, że nie było żadnych naruszeń prawa i to należy podkreślić, że wszystko było robione zgodnie z przepisami i za to pani dziękuję. Natomiast jeżeli chodzi o następcę pani, to także życzę właśnie tej pani, która zostanie dzisiaj wybrana na stanowisko skarbnika, żeby czerpała właśnie te dobre wzorce z pani i żeby tak samo finanse gminy były prowadzone. Oczywiście na to trzeba będzie trochę czasu, bo trzeba się pewnych rzeczy nauczyć, ale mam nadzieję, że finanse gminy, mimo że pani odejdzie, nie ucierpią, a w skrycie mam też nadzieję, że jak będzie problem, to zawsze można będzie na panią liczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tu się zgłasza. Ja myślę tak, że ja wiem, widzę pani radna, ale ja myślę, że ja w imieniu wszystkich radnych tak naprawdę nie, już chciałabym, żeby nie było tak, że teraz każdy będzie po kolei się zgłaszał, ale myślę, że przekonana jestem, nie tylko myślę, ale przekonana jestem, że te podziękowania, które chcę pani złożyć w imieniu wszystkich radnych, naprawdę są szczerze od wszystkich radnych płynące podziękowania za tę pracę, za tę współpracę, którą pani z nami prowadziła i w poprzednich kadencjach, i w tym roku, w tej kadencji, za wszystkie porady, za wszystko, co pani dla nas, dla radnych, a przede wszystkim dla gminy zrobiła. Bardzo serdecznie pani dziękujemy i życzę też wszystkiego najlepszego w tym nowej drodze zawodowej.
Proszę bardzo, Pani Halino.
Ja chciałam zawnioskować, żebyśmy za wspaniałą współpracę podziękowali pani skarbnik brawami. I to na stojąco.
Bardzo proszę, pan prezydent.
Nie byłbym sobą, gdybym jeszcze ostatni nie zabrał głosu. Pan radny Wojciech Jagiełło dziękował za lat 9 współpracy, tak? Pan radny Kopeć za 5. Ja na razie za 10 miesięcy mógłbym. Możemy wycofać uchwałę? Dziękuję.
To pani skarbnik, jeszcze pani skarbnik, bardzo proszę.
Ja na początku przeproszę, jeśli będę mówiła mało składnie i mało logicznie, ale jest to dla mnie niezwykle ważny dzień. Chciałam serdecznie Państwu podziękować za te słowa, jakie przed chwileczką usłyszałam, za oklaski. Jest to dla mnie najlepsze świadectwo, że nie byłam chyba takim złym skarbnikiem. Aczkolwiek wątpliwości na początku, jak mnie powoływano, było mnóstwo. Przyznam się też do tego, że wówczas z perspektywy czasu, jak na to patrzę, wówczas nie miałam kompletnie zielonego pojęcia, na co się decyduję, ale nie żałuję tej decyzji. Cieszę się, że bardzo wiele mogłam się dzięki Państwu, dzięki obecności w urzędzie nauczyć. Chciałam podziękować moim współpracownikom, bo na sukces pana prezydenta pracowałam nie tylko ja, ale także osoby przeze mnie kierowane. Jest to naprawdę bardzo dobry zespół, na który zawsze mogłam liczyć. I jestem przekonana, że nowa pani skarbnik również będzie mogła liczyć na tych pracowników. Bardzo chciałam w tych moich podziękowaniach również wyróżnić dwie najważniejsze osoby w urzędzie. Pierwszą osobą jest były pan prezydent Fąfara, bo to dzięki niemu się wszystko zaczęło. To on podjął to ryzyko, to on mi zaufał. To on razem ze mną odpowiadał, że się nie boimy i na pewno sobie poradzę, chociaż chyba do końca sami nie wierzyliśmy w to. Natomiast też Niemniej chciałam podziękować panu prezydentowi Wantule za to, że nie zważając na różnego rodzaju pogłoski, dyskusje, komentarze, zdecydował się mnie przygarnąć po tych wyborach. Przepraszam, panie prezydencie, że nie zostaję do końca, ale nie zostaję do końca jako pana skarbnik, natomiast jako pana doradca, jako pana przyjaciel to pewnie za dużo powiedziane, ale przyjaciel zawodowy pewnie tak. Oczywiście zawsze zarówno państwo, jak i pan prezydent, pracownicy możecie na mnie liczyć. Chcę też jeszcze dodać, że bardzo trudne w tej decyzji była świadomość tego, że być może rozstaję się, a na pewno bardzo mocno oddalam od mojej wielkiej pasji, a są nią finanse publiczne. Nawet przez moment przeszła mi taka myśl, że jeśli znajdę zastosowanie tej mojej wiedzy, to być może zrobię doktorat i tam się sprawdzę, że rzeczywiście ta wiedza jest spora. To, co uważam za swój największy sukces, to to, że moi przełożeni, pan prezydent Fąfara, pan prezydent Wantuła, nie ucierpieli w wyniku moich działań. Cieszę się, bo jestem przekonana, że to dzięki ciężkiej pracy na pewno mojej i całego zespołu, ale nie boję się powiedzieć też tego, że szczęście mi sprzyjało przez te wszystkie lata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani skarbnik. Niestety nie zostało mi nam nic innego, jak przystąpić do głosowania projektu uchwały w sprawie odwołania pani Aliny Janik ze stanowiska skarbnika miasta Kędzierzyn-Koźle. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 22 głosy za, jednogłośnie. Uchwała została podjęta.